No witam Was. Wojtek bardzo ładnie opowiadał o tym, jak przygotowywuje kłady na bazie swojego Polarisa do wyjazdu. Tu widzicie mojego, który jeszcze nie umyty, ale nie myty, dlatego że jeszcze kilka przejazdów. Jutro lecimy też coś przejechać, ale też chciałem coś dodać od siebie odnośnie, yy, jakby dodać oprócz tego, co już Wojtek powiedział. Czyli to, co na tą wyprawę bierzemy. No, ja na pewno będę zmieniał gumy, bo tutaj na kładzie mam w tej chwili założone Wipry, które, nie, przepraszam, B H trzy, które są gumami bardzo fajnymi, bardzo fajnie się sprawdzają, yy, w miarę uniwersalnie. Natomiast generalnie są gum-, gumami dosyć miękkimi, no w sensie yy, przy twardych nawierzchniach, które na pewno nie uda nam się uniknąć, w tym niestety pewnie jadąc przez Polskę także asfaltów. Ym, no, skończy się na tym, że pewnie bym wrócił bez gum. Dlatego o ironio używam moich Wiprów, które mają już w tym momencie dziewięć tysięcy zrobione. Tak, guma Wipr dziewięć tysięcy. Założę je z powrotem na ten, na tego kłada, dlatego że wiem, że super się sprawdzą na tej trasie i one wrócą. Oczywiście oprócz tego, co mówił Wojtek, czyli sprawdzenie olejów, czy jest wszystko w porządku. Ja, jak zresztą pewnie Wojtek też to będzie miał zrobione, mam dodatkowo założoną osłonę. Wszyscy, wszystkim osobom, które szczególnie prowadzą grupy, sugeruję założyć jakieś dodatkowe osłony, które by pozwoliły uniknąć wchodzących w całej masy kiełków traw i innych y, kawałków roślin, które powodują, że nasze chłodnice po prostu są zabijane, dosłownie zabijane i w przenośni także można to powiedzieć. Ważne. Następna sprawa. Ja osobiście ładuję, oprócz założonego filtra, biorę taki drugi, który będę zachował w bagażu, bo oprócz tego, że oczywiście codziennie będziemy je czyścić, bo na pewno będą w strasznym stanie, no to dobrze mieć zapasowy filtr, który można szybciusieńko wymienić i włożyć z powrotem. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że on powinien być yy, naoliwiony odpowiednim środkiem, yy, żeby ten kurz łapał, a wilgoć, żeby przez niego nie przechodziła. No to taka ciekawostka.
Bo ten quad, moi drodzy, ma w tej chwili zrobione dwadzieścia tysięcy kilometrów. Nie zawsze jeżdżony w szutrach i wygodnych warunkach, a już w tym momencie zrobił dwadzieścia tysięcy i nic na razie nie wskazuje na to, żebyśmy musieli razem z Wojtkiem zabierać się za silnik w tym. Patrzcie tutaj na tą uszczeleczkę, widzicie? Ona niestety po jakimś czasie już nie trzyma. Więc tak naprawdę on zasysa też powietrze z tej strony. Rzecz do wymiany. Może jeszcze zdążę to wymienić przed wyjazdem i coś z tym wymyśleć. Natomiast to jest od razu informacja dla tych, którzy wydaje im się, że jak mają komin, to mogą topić kłada do poziomu komina. No niestety, moi drodzy, no tak, pod warunkiem, że dobrze uszczelnicie airbox. Słuchajcie, na zakończenie dzisiejszej wypowiedzi powiedziałem coś takiego, że ten quad ma dwadzieścia tysięcy. No właśnie. I ponieważ to chcielibyśmy obalić te mity, myślę, że już niedługo powstanie trochę podsumowania w jakimś naszych nagraniach, ale to już po powrocie z ekspedycji, w których, w których trochę po, poopowiadam i trochę porozmawiamy o tym, jak to jest z tym, z tymi przebiegami w tych quadach i czy naprawdę quad, który na liczniku, przynajmniej w sprzedaży oficjalnie ma pięć sześć tysięcy, to po pierwsze jest w ogóle możliwe. No, być może gdzieś się jakieś zdarzają takie rodzynki. A poza tym, czy to prawdą, że jak ma dziesięć tysięcy lub więcej, to już się nadaje tylko do remontu. A na razie pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i na pewno jeszcze się usłyszymy.